Jesteś większy ode mnie.
Masło Michał, czemu ty tak Karolka nie lubisz? trzy złote.
Michał, a za co można go lubić? Za content? Za osobowość? Za to, jakim jest człowiekiem? No powiedz mi, za co można go lubić? Ja zapytam drugą stronę, za co ty go lubisz? Ja, Kalor, ja Karolka toleruję, ale... I te, tak, pojawiają się osoby, które mówią, że nagrywałeś kiedyś Garry's Moda z Karolkiem. Tak, nagrywałem, bo chłop do roku dwa tysiące czternastego, do bodaj do roku dwa tysiące czternastego, do jakiegoś lutego czy marca był normalnym gościem i nagle z miesiąca na miesiąc coś mu odpierdzieliło. Ja wiem, co mu odpierdzieliło. Nie chcę mu robić, ja, ja, ja nie chcę, nie chcę tutaj, żeby on sobie tu, to jest jego własne prywatne życie, X D w to, ale coś mu się odpierdzieliło w głowie i nie jest to związane z żadnymi narkotykami i tak dalej, tylko z życiem prywatnym po prostu. I nagle atmosfera, jak zaczął przychodzić do nas, odwiedzać nas ze znajomymi, była taka, że wszyscy siedzieli spięci, a jak wyszedł, to wszyscy... Ja szybko kontakt uciąłem, ja szybko kont- ja się szybko odsunąłem, niektórzy jeszcze próbowali zostać, ale koniec końców co się skończyło? No Karolek co robi? Wrzuca, wrzucałem let's play jakiś na swój kanał, mijały, mijał tydzień i się pojawiało u niego na kanale, żeby kanał mu przetrwał. No cóż.
Wspólne, takie nowoczesne oglądanie.
Ciekawe dlaczego już nie kopiuję, ciekawe dlaczego teraz już nie kopiuję kontentu.
Chcieli, co on się wypowiada, jak on tam, nie wiem, robi sto tysięcy wyświetleń, a ja robię dwieście.
Nawcia! Bez takich! Bo jeszcze prawdę odkryjesz. Ja tego nie powiedziałem, Nawcia.
No to mówię, no turbo argument.
Ja tego nie powiedziałem, Nawcia.
I wiesz, jakieś takie podbitki, że
Moje historia o Karolku, był Kids turniej Overwatch co tam roko.
Oho. Oho. Kiedy te wszystkie dzieci dorastają i później na streamie wysyłają donaty z prawdziwymi historiami.
Karolek i paru jeszcze było. Ja oglądałem strasznie Perposa i on też w tym był. Perpos mówi do widzów. Hej, piszcie, czemu chcecie być w teamie i w sumie udało mi się dostać do tego teamu.
Aha. A społeczność dziękuję dla Subika. Za Subika.
Karolek do widzów, dawajcie mi swoje levele i wziął gościa, co był jakimś tam jednym z większych streamerów Overa, ale ja się z tego śmieję.
Serious business. Serious business. Turniej w Overwatcha, co nie dobrze, że wygrał. Hurra. Karolek reklamował kiedyś stronę ze skamem. Jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Otwarta homofobia na filmie.
Masło Michał, ja też nim gardzę, tylko chciałem usłyszeć swoją opinię.
Eee, kom, kompletne zapier...
Trzy złote.
<laughs> Pozdrawiam, Masło. Kompletne, e, kompletne kradnięcie też filmów, bez, bez stawiania nawet odnośników w opisie do oryginału. E, zapierdzielanie kontentu z naszej polskiej sceny, zapierdzielanie miniaturek. E, generalnie, no ja pierdzielę, no Karolek to jest przy, przykład takiego youtubera z kategorii K G W, gdzie się zastanawiasz, kto, kto to kurwa ogląda, co nie? To już prędzej widzów Vito Minecrafta znajdę.